Witam serdecznie, Seweryn Urbańczyk z tej strony, Zakład Usługowy Ślusarstwo. Mamy do wykonania ślimaka. On już jest zużyty, jak widzimy, tu przeniósł się już materiał, brąz. I na maszynie C N C będę chciał wykonać nowe. Tu już dwie sztuki mam zrobione i tu jest trzeci jako element, powiedzmy sobie, półfabrykat na to. Nim zaczniemy, tutaj pragnę jeszcze powiedzieć taką rzecz. W strategii użyjemy procentowego zagłębienia, dlatego abyśmy, tak jak przy, objęto-, przy objętościowym gwintowaniu, im głębiej schodzimy, tym coraz mniej na tego noża bierzemy, po to, aby właśnie ten wiór miał tutaj, był jak najmniejszy, jak najdelikatniejszy, jak najłatwiej go szło usunąć z tej strefy skrawania, żeby nie uszkodził nam też powierzchni, jak i gdzieś nie zakleszczył się i nie uszkodził płytki bądź materiału. Teraz sobie przejdziemy do tokarki C N C. Pokażę, jak to wygląda, jak wygląda cykl. Parametry, jakich tu użyjemy, to będzie dwieście obrotów. Wiadomo, to jest duży skok, dziewięć i pół milimetra. Mamy nasz model wraz z narysowanym już szkicem. Przechodzimy sobie do drzewka własności, rowek ogólny, średnica zewnętrzna. Wybieramy nasz szkic. Następnie w drzewku operacji, zgrubna obróbka rowka, definiujemy własne narzędzie, nadajemy prędkości oraz wartości pod daną grupę materiałową.
W drzewku przetwarzanie dajemy cykl gwintowania, skok tego gwintu oraz jego długość, która brana jest od początku układów współrzędnych. Następnie pamiętamy, aby narzędzie, cofając się na pozycję startową, nie uszkodziło nam średnicy zewnętrznej, nadajemy tutaj sporo większą wartość, bądź odniesienie w osi X na jakąś wartość. Tak przygotowaną operację dajemy przetwarzania, G-kod, który wygląda w ten sposób. Tak przygotowany już G-kod możemy przenieść do maszyny i zacząć obróbkę.
Gdyby ktoś był zainteresowany taką możliwością obróbki, to zapraszam do kontaktu z firmą SolidExpert. Link znajdziecie w karcie oraz opisie. Pozdrawiam, cześć!